Ponad 20 uczestników skorzystało z zajęć plastyczno-teatralnych zorganizowanych przez Tarnobrzeski Dom Kultury. Zajęcia trwały przez cały ubiegły tydzień, zakończyły się w piątek pokazem etiud teatralnych. To dość nietypowe połączenie dwóch dziedzin sztuki było pomysłem instruktorów TDK, Bożeny Wójtowicz-Ślęzak, plastyczki oraz Andrzeja Wilgosza, instruktora teatralnego.
Tegoroczne warsztaty były plastyczno-teatralne i zaprosiliśmy młodzież, która chciałaby spróbować swoich możliwości w tych dwóch artystycznych dziedzinach. Była dowolność. Mogli przystąpić do tych warsztatów wszyscy, a kto chciał zagrać w etiudzie, to wybrał etiudę. Natomiast wszyscy plastyczne zajęcia odbyli. I aktorzy, i plastycy pracowali wspólnie. Pierwszym zadaniem było wykonanie projektów masek teatralnych i w formie szkicowej. Te projekty posłużyły później do realizacji masek w formie takich modelowanych przestrzennie i kolejnego dnia były też malowane, bo musiało to przebiegać kolejnymi etapami, pewne rzeczy musiały wyschnąć. I od strony plastycznej jeszcze młodzież mogła pobawić się kostiumem, czyli do zaprojektowanych i wykonanych przez siebie masek. Otrzymali od nas różnego rodzaju tkaniny oraz przyniesione też przez siebie elementy ubioru i zabawa polegała na tym, że wzajemnie komponowali dla siebie kostium do wcześniej granej i opracowanej na scenie z instruktorem.